Jeśli garnek nie wrze, wrze reżim. Kraje skupione na władzy i rządzeniu nie dbają o to, co myślą ich obywatele. Administracja moskiewska jest najważniejszym przykładem tego w naszych czasach. Putin jest na skraju wybuchu, ale nie obchodzi go, co jedzą jego ludzie. Należy pamiętać, że historycznie powstania ludowe, które obalały reżimy, były zazwyczaj spowodowane głodem, niedoborem, pragnieniem. Krótko mówiąc, napięcia stworzone przez gospodarkę. Rosja może być w najbardziej krytycznym momencie tego punktu zwrotnego. Od najbardziej elitarnych ulic Rosji po jej obszary wiejskie istnieje kryzys żywnościowy wynikający z gospodarki wojennej. Ludzie zmagają się z uzyskaniem nawet podstawowych artykułów spożywczych. Praktyki w stylu sowieckim mające na celu zwalczanie kryzysu żywnościowego ponownie pojawiły się we współczesnej Rosji. Rząd rosyjski przygotowuje się do wprowadzenia bonów żywnościowych po raz pierwszy od 1991 roku. Proponowane przez Rosję bony żywnościowe to elektroniczne karty, które będą przyznawane obywatelom o niskich dochodach, emerytom i dużym rodzinom od roku 2025, umożliwiając im zakup żywności zatwierdzonej przez państwo z wyłączeniem alkoholu i tytoniu. Z powodu 13% wzrostu cen żywności w Rosji, kupony o wartości od 2000 do 6000 rubli mają na celu złagodzenie skutków kryzysu żywnościowego dla rosyjskich obywateli. Dzieje się tak, ponieważ podatki, pensje i premie rosyjskich obywateli są obcinane, a te cięcia są przeznaczane na zasoby wojskowe. W konsekwencji wszystkie warstwy ekonomiczne w kraju doświadczają trudności w codziennym funkcjonowaniu. Supermarkety, warzywniaki, sklepy mięsne i inne sklepy w Rosji to miejsca, gdzie inflacja jest odczuwalna najbardziej. Liczby na paragonie są bardziej przekonujące niż obietnice w rosyjskiej telewizji państwowej. Gdy waga na półkach maleje, ten sam produkt staje się droższy. Skupienie się na cenach masła jako zwiastunie kryzysu gospodarczego w Rosji jest symboliczne, ponieważ masło dosłownie ucieleśnia cywilną stronę klasycznego modelu ekonomicznego armaty czy masło omawianego w artykułach na ten temat. Masło zapewnia nam doskonałą symetrię koncepcyjną, gdzie teoria spotyka się z rzeczywistością. Tutaj teoretyczne masło w modelu ekonomicznym stało się rzeczywistym wskaźnikiem tego samego dylematu w obecnej gospodarce Rosji. Rosnące ceny masła sygnalizują, że budżet federalny priorytetowo traktuje obronę nad masłem. Obecnie kilogram masła kosztuje 1100 rubli. Oznacza to, że wzrost cen tego artykułu spożywczego osiągnął 115%. 20 milionów rosyjskich obywateli odczuwa wszystkie te negatywne skutki kryzysu żywnościowego bardzo dotkliwie. Reszta ludności kraju również znajduje się w bardzo głębokim kryzysie żywnościowym, ale podana przez nas liczba to najniższy punkt kryzysu. A co z pieniędzmi w kieszeniach rosyjskich obywateli? Podwyżki płac dają nadzieję na papierze, ale koszyk zakupowy szybko tę nadzieję odbiera. Tymczasem w opisie filmu znajduje się kampania darowizn dla Ukrainy organizowana przez United24. Jeśli chcesz wziąć udział w walce o wolność, czekamy na Twoje wsparcie.
Teraz wróćmy do naszego głównego tematu. Kolejka na stacji benzynowej dodaje negatywnego obrazu sytuacji. Ludzie już nie chodzą na rynek, z lękiem czekają na dzień rachunków. Obywatele Rosji oddalają się od codziennego życia do świata przypominającego strony dystopijnej powieści. Zostało to wywołane ambicją Władimira Putina, by przejąć terytorium Ukrainy. Od 2022 roku rosyjska gospodarka weszła w proces nieuniknionego upadku i transformacji wraz z kosztami wojny. Jednak wydarzenia ostatnich 2 miesięcy sprawiły, że jest to nie tylko kryzys gospodarczy, ale także humanitarny. Od lipca 2025 roku podwyżki cen mieszkań i taryf usług publicznych bezpośrednio wpłynęły na miliony gospodarstw domowych. Podwyżki podstawowych usług, takich jak elektryczność, woda, gaz ziemny i wywóz śmieci, wyniosły od 8,6% do 21,1%, podczas gdy koszty ogrzewania, zwłaszcza w zimnych regionach, mocno obciążyły społeczeństwo. To nie była tylko kwestia rachunków. Oznaczało to bezradność ludzi, którzy nie wiedzieli, czy będą mogli włączyć ogrzewanie, gdy nadejdzie zima. W tym samym okresie inflacja oficjalnie wydawała się spaść do 8,79% rocznie, ale te liczby nie odzwierciedlały rzeczywistości w lodówkach, kuchniach i na rynkach Rosjan. Roczny wzrost cen żywności przekroczył 10,79%, co nie było tylko liczbą, ale prawdziwą nazwą codziennej walki o przetrwanie, ponieważ żywność stała się teraz bardziej luksusem niż koniecznością dla milionów w Rosji. Wstyd dla naszego rządu. Wszystko, co mogę powiedzieć, to wstyd. Podstawowe produkty, takie jak chleb, mleko, masło i jajka, stały się towarami, na które emeryci, rodziny z jednym dochodem i miliony osób ledwo wiążących koniec z końcem na płacy minimalnej ledwo mogą sobie pozwolić. Podczas gdy cena chleba prawie potroiła się od końca 2022 roku do połowy 2025 roku, cena zaledwie 1 kg ziemniaków przekroczyła trzykrotność ceny z zeszłego roku. Innymi słowy, nawet najprostszy posiłek na stole stał się teraz nieosiągalnym marzeniem. Produkty takie jak mięso, ser i jogurt frustrują społeczeństwo nie tylko swoimi cenami, ale także ciągłym brakiem dostępności na półkach supermarketów. Skoki cen w niestabilnych produktach, takich jak jajka i warzywa, odbierają nawet niewielką ulgę na początku miesiąca obywatelom o niskich dochodach w ciągu kilku dni. Rozważmy budżet przeciętnego rosyjskiego gospodarstwa domowego składającego się z 4 osób, oparty na podstawowych potrzebach. Średni dochód zaczyna być dzielony, zanim jeszcze trafi w twoje ręce. Pierwsze potrącenie to koszty mieszkaniowe, czynsz lub opłaty eksploatacyjne, plus opłaty za prąd, gaz, wodę i wywóz śmieci, które pochłaniają kolejną 1/3 pensji na początku miesiąca. Drugim głównym wydatkiem jest kuchnia. Wydatki na żywność obecnie konsekwentnie pochłaniają od 35 do 40% dochodów. Jednak ten procent nie zmienia się, nawet gdy ludzie radzą sobie z podstawowymi produktami spożywczymi.
Kiedy do koszyka dodaje się takie produkty jak mięso czy nabiał, procent zbliża się do 50. Letnie podwyżki cen transportu i paliwa wstrząsają tym stałym obrazem drugą falą. Co więcej, życie to nie tylko rachunki. Wydatki na artykuły papiernicze w trakcie roku szkolnego, nagłe wydatki zdrowotne w środku roku lub sezonowe wydatki, takie jak zimowe buty dla dzieci, tworzą dziury w budżecie. Żaden z nich nie zalicza się do kategorii dużych wydatków, ale razem wstrząsają domową ekonomią. W niektórych rejonach rodziny mogą sobie pozwolić na przygotowanie śniadania dla dzieci jedynie z kilku kromek chleba i herbaty. Emeryci radzą sobie pod koniec miesiąca jedynie na wodzie i makaronie. Na tylnych ulicach miast rośnie liczba osób przeszukujących śmieci targowe w poszukiwaniu nieskażonych produktów. W takim koszyku przetrwania słowo oszczędności jest wykreślone ze słownika. Uważa się za wyczyn nie odkładać nic na bok, ale przetrwać miesiąc, ponieważ jeden nieoczekiwany rachunek wystarczy, aby zrujnować wszystkie plany. Niestety rozwiązaniem nie jest produkcja, lecz odroczenie. Ludzie sięgają po karty kredytowe, kredyty konsumenckie i zakupy na raty. Przenoszenie dzisiejszych wydatków na jutro stało się odruchem przetrwania, ale wraz ze wzrostem stóp procentowych koszty zadłużenia również się mnożą. Obsługa zadłużenia, czyli spłaty kredytów i rat, stała się jednym z nowych, stałych wydatków gospodarstw domowych. Gdy ten cykl nie zostanie przerwany, zaczyna się nieunikniony rezultat. Klasa średnia osuwa się w dół. Rodziny, które kiedyś mogły oszczędzać, planować wakacje i edukować swoje dzieci, teraz są zmuszone żyć z dnia na dzień, goniąc za cotygodniowymi zniżkami w supermarketach. Wahania cen paliw stały się jednym z obszarów, gdzie różnice regionalne w Rosji są najbardziej widoczne. W ostatnich tygodniach półki na stacjach benzynowych opustoszały, a dystrybutory zamilkły, zwłaszcza w odległych rejonach. Gdy kolejki rozciągały się na mile, limity na litr i dzienne kwoty pozostawiły zarówno użytkowników prywatnych pojazdów, jak i małe firmy bezradne. Regiony takie jak Daleki Wschód, Trasa Południowa i Krym zostały najmocniej dotknięte przez tę falę. Za tą surową falą kryje się kilka strukturalnych przyczyn. Zakłócenia w zdolnościach rafineryjnych związane z atakami wciąż nie zostały zrekompensowane. Popyt nagle wzrósł, z wysokim zapotrzebowaniem w miesiącach letnich i szczytem sezonu rolniczego. Jednocześnie okno eksportowe stało się atrakcyjne, a popyt na rynku krajowym osiągnął szczyt. W rezultacie doszło do wewnętrznego konfliktu o każdą kroplę paliwa wychodzącą z rafinerii. Czy powinno być eksportowane, czy dystrybuowane na rynku krajowym? Wprowadzono tymczasowe zakazy eksportu, biurokratyczne ograniczenia pośredników i środki centralnej kontroli. Jednak to tylko kupiło czas, a nie zapewniło rozwiązania. Dzieje się tak, ponieważ prawdziwy problem leży nie w produkcji, ale w dystrybucji i bezpieczeństwie. Gdy rafinerie są uderzane, centra logistyczne zawodzą, a ruch towarowy zwalnia, napięcia rosną na stacjach w obszarach wiejskich. Ten niedobór paliwa zaczął zasilać małe czarne rynki. Niektóre stacje wprowadziły wyraźne limity litrów i stosują dzienne limity sprzedaży. Kierowcy czasami musieli czekać w wielu kolejkach w różnych miastach.
Ten dramatyczny obraz uderzył w gospodarkę wiejską z reakcją łańcuchową skutków. Koszty transportu wzrosły. Ten wzrost najszybciej znalazł odzwierciedlenie w cenach żywności. Firmy transportowe, ciężarówki z warzywami i spółdzielnie transportowe przeniosły zwiększone koszty paliwa bezpośrednio na ceny produktów. W dużych miastach wpływ ten był ograniczony, ponieważ infrastruktura jest silna, odległości są krótkie, a systemy magazynowania są powszechne, jednak obraz jest zupełnie inny na obszarach wiejskich. Te same pomidory stały się o 30% droższe na obszarach wiejskich. Ceny półkowe ziemniaków, jajek i mąki rosły znacznie szybciej niż w mieście. Na Krymie i w regionach przygranicznych sytuacja ta jest teraz postrzegana nie tylko jako trudność ekonomiczna, ale także jako kwestia bezpieczeństwa. Obrazy kolejek po benzynę i pustych dystrybutorów krążące w mediach społecznościowych dodatkowo nadwyrężyły cierpliwość społeczeństwa. Chociaż rząd stara się zmniejszyć napięcia krótkoterminowymi interwencjami, społeczeństwo wie, że te tymczasowe rozwiązania nie są trwałym rozwiązaniem. Niektórzy ekonomiści spodziewają się niewielkiego złagodzenia podaży jesienią, jednak te prognozy opierają się na założeniu, że ataki Ukrainy na rafinerie i centra logistyczne ustaną. Obecnie nie ma oznak, że te ataki się zakończą. To utrzymuje premię za ryzyko na stałym, wysokim poziomie na obszarach wiejskich. W ten sposób w Rosji powstają dwa różne światy cenowe: duże miasta i obszary wiejskie. Podczas gdy inflacja napędzana przez sektor usług jest omawiana w centrach takich jak Moskwa i Petersburg, prawdziwym problemem na obszarach wiejskich jest po prostu dostęp do żywności. Problemem nie jest cena na półce, ale to, czy na półkach są produkty. Ta głęboka nierówność zaczęła nawet zmieniać nawyki konsumpcyjne ludzi. Migracja wewnętrzna znów nabrała tempa. Młodzi ludzie i populacja pracująca przenoszą się do dużych miast, które są droższe, ale bardziej przewidywalne. Tymczasem wieś staje się coraz cichsza, uboższa i bardziej rozgniewana. Pomimo tego obrazu, państwowe agencje statystyczne mówią o wysokim poziomie dobrobytu. Średnia pensja wynosząca 97 645 rubli ogłoszona w lutym 2025 roku może na pierwszy rzut oka wydawać się oznaką dobrobytu, ale w rzeczywistości ma niewiele wspólnego z siłą nabywczą. Elementy podnoszące tę liczbę to głównie reparacje wojenne, premie ryzyka wypłacane żołnierzom idącym na front oraz zachęty pompowane przez przemysł obronny, ale dla nauczyciela przechodzącego przez bramkę w moskiewskim metrze, wdowy żyjącej z emerytury na Syberii czy sprzątaczki na Uralu, ten wzrost to tylko iluzja. Wchodząc w rok 2025, nominalne podwyżki płac i oferty pracy znacznie zwolniły. Co więcej, ten zastój został przyćmiony przez szybko rosnące koszty życia. Kwota widoczna na wypłacie może rosnąć, ale realna wartość trafiająca do domowego portfela szybko maleje, ponieważ wzrosty cen prądu, wody, gazu ziemnego i transportu uszczuplają dochód netto.
Obywatele zmagają się co miesiąc, aby zmieścić mniejszy koszyk zakupów i większy rachunek w tej samej pensji. Teraz najczęściej słyszanym na ulicach Rosji stwierdzeniem jest: pracujemy, ale stajemy się biedniejsi. Optymizm w witrynach sklepowych nie przekonuje, chyba że poprawi się nastrój w kuchni. Kreml odkurza niektóre klasyczne, ale problematyczne formuły, aby powstrzymać inflację żywności. Długoterminowe kontrakty o stałych cenach lub bezpośrednie limity cenowe na podstawowe produkty, takie jak mleko, jaja, cukier i ziemniaki, są na porządku dziennym. Te kroki mogą początkowo uspokoić półki, ale doświadczenie pokazuje, że w średnim okresie niedobory, spadek jakości i podwyżki cen pod ladą stają się nieuniknione. Łańcuch dostaw zaczyna omijać te ograniczenia za pomocą pośrednich metod. Waga jest zmniejszana, zawartość tłuszczu obniżana, a do składników dodawane są tanie dodatki. Produkt cicho się zmienia, podczas gdy etykieta pozostaje taka sama. Chociaż na półkach nic nie wydaje się zmieniać, konsumenci faktycznie zaczynają kupować mniej i produkty gorszej jakości za tę samą cenę. Skurczflacja, czyli niewidzialna inflacja, to ukryty podatek tej epoki. Opakowanie jest takie samo, ale ilość produktów w środku cicho się zmniejsza. Od lat 2010. wiele grup produktów odnotowało redukcję od 7 do 20 gramów. Teraz, z kryzysem gospodarczym, ten trend ponownie nabrał tempa. Gdy po roku 2022 wybuchł kryzys opakowaniowy, producenci zwrócili się ku tańszym, cieńszym, mniej zadrukowanym materiałom. A rezultat? Opakowania się skurczyły, informacje stały się trudniejsze do uzyskania, a zawartość została ukryta. Do połowy 2025 roku rosyjscy konsumenci musieli zacząć zwracać uwagę nie tylko na cenę produktu, ale także na koszt za gram, zawartość opakowania i różnice w wadze między markami. Ponieważ różnica między dwoma jogurtami na tej samej półce to już nie tylko kwestia smaku, ale przetrwania. Gdy obywatele walczą o przetrwanie, z Kremla nadchodzi kolejny tragiczny krok – bony żywnościowe. Te kupony to elektroniczne karty przyznawane obywatelom o niskich dochodach od roku 2025, umożliwiające zakupy spożywcze zatwierdzone przez państwo z wyłączeniem alkoholu i tytoniu. W przeciwieństwie do kart racjonowania związanych z niedoborami w czasach sowieckich, system ten ma na celu zwalczanie ubóstwa spowodowanego inflacją i wspieranie lokalnego rolnictwa pod sankcjami. Innymi słowy, rosyjska karta żywnościowa, nowoczesna wersja kuponu żywnościowego, działa jako cyfrowy voucher zasilany kredytami finansowanymi przez państwo. Może być używana tylko w zatwierdzonych sklepach do zakupu podstawowych artykułów spożywczych, takich jak chleb, produkty mleczne i warzywa. Kupony żywnościowe sygnalizują zarówno społeczeństwu, jak i obserwatorom, że państwo stawia na przetrwanie ponad dobrobyt. Niestety, trudne warunki dla zwykłych rosyjskich obywateli na tym się nie kończą. Strach przed drugą falą mobilizacji jest głęboki. Pierwsza fala, która miała miejsce jesienią 2022 roku, była chaotyczna i traumatyczna. Reakcja społeczeństwa była tak gwałtowna, że Kreml unika teraz używania słowa mobilizacja. Zamiast tego gubernatorzy i kierownicy fabryk narzucają nieoficjalne kwoty.
Używają presji, perswazji, a w niektórych przypadkach łapówek, aby osiągnąć swoje cele. Osoby, które są celem, to dłużnicy, pracownicy migracyjni o niestabilnym statusie, mężczyźni z problematycznych rodzin i ci zbyt słabi, by się opierać. Wielu jest naciskanych przez krewnych. Niektórzy zgłaszają się na ochotnika, aby wyjść z długów. Inni idą, ponieważ nie mają lepszej opcji. Kiedy wracają, często są narażeni na zespół stresu pourazowego, poważne traumy i środowisko, w którym przemoc jest znormalizowana. Tymczasem niedobór siły roboczej rośnie. Migranci wypełniają lukę, zwłaszcza w budownictwie, logistyce i rolnictwie. To powoduje napięcia. Podczas gdy władze cywilne ich witają, siły bezpieczeństwa podejmują surowe działania, oskarżając ich o wszystko, od terroryzmu po sabotaż gospodarczy. W niektórych miastach naloty i deportacje stały się rutyną. Edukacja dramatycznie się pogorszyła. Nauczyciele są zobowiązani do prowadzenia lekcji patriotyzmu. Uniwersytety zostały oczyszczone z opozycji. Profesorowie, którzy mówią prawdę, ryzykują, że zostaną uznani za zagranicznych agentów i stracą pracę. W dziedzinach technicznych nawet uczestnictwo w międzynarodowych konferencjach może prowadzić do oskarżeń o zdradę. Jedną z najbardziej fundamentalnych zmian od początku wojny jest stosunek rosyjskiego rządu do własnych praw. Duma uchwala teraz ustawy, które są wyraźnie sprzeczne z rosyjską konstytucją, a nikt nawet nie udaje, że to obchodzi. Sądy, które kiedyś były przynajmniej nominalnie niezależne, teraz działają jako narzędzia egzekucyjne władzy wykonawczej. Sprawy nie dotyczą już dowodów ani sprawiedliwości. Chodzi o wysłanie wiadomości. Nowe przepisy są celowo formułowane w niejasny sposób. Ogólne terminy, takie jak dyskredytowanie sił zbrojnych lub działalność ekstremistyczna, pozwalają prokuratorom i sędziom interpretować je według własnego uznania. Przeciwnicy polityczni są albo więzieni, albo zmuszani do wygnania. Każdy, kto wyraża odmienne opinie, ryzykuje, że zostanie oznaczony jako agent zagraniczny. To oznaczenie nakłada poważne ograniczenia prawne na publikowanie, edukację, otrzymywanie pieniędzy, a nawet wolności osobiste. To list hańby zaprojektowany, by izolować i zastraszać. Dla wielu oznacza koniec kariery, początek inwigilacji i ciągły strach. Co więcej, nawet elity kraju odczuwają ten strach głęboko w środku. W przedwojennej Rosji przynależność do elity oznaczała przede wszystkim jedno: bezpieczeństwo, dostęp do budżetowych środków, wolność od ścigania, życie ponad zasadami. Władza działała jak tarcza, a im wyżej się wspinałeś, tym grubsza stawała się twoja zbroja. Ta era się skończyła. Dziś ci sami ludzie, którzy kiedyś czuli się nietykalni, stają w obliczu rosnącej niepewności, a w niektórych przypadkach wręcz strachu. Wojna zmieniła zasady. W miarę jak gospodarka staje się coraz bardziej zmilitaryzowana, a klimat polityczny się zaostrza, nawet dobrze powiązani urzędnicy są pod presją. W dzisiejszej Rosji najbardziej racjonalną strategią na zwyczajne życie nie jest już odwaga, lecz niewidzialność.
Dla milionów ludzi przetrwanie oznacza milczenie, spuszczanie głowy i wtapianie się w tłum, niezadawanie pytań, unikanie kontaktu wzrokowego, udawanie obojętności. To już nie są tylko umiejętności społeczne, ale życiowe odruchy. Bo jeśli system cię zauważy, najpierw cię obserwuje, a potem miażdży. Niezwracanie na siebie uwagi stało się rodzajem zbroi. Udawanie lojalności, sprawianie wrażenia, że przyjmuje się rolę narzuconą przez państwo, a czasem nawet kontrolowanie wyrazu twarzy podczas oglądania telewizji jest częścią tej strategii. Czasami udawanie, że nie słyszy się rozmów o wojnie w zatłoczonym autobusie. Czasami odpowiadanie milczeniem, gdy dziecko sąsiada jest wysyłane na front. Teraz przetrwanie zależy nie od inteligencji, ale od instynktu, nie od nadziei, ale od ostrożności. Złota zasada przetrwania w Rosji brzmi: nie pozwól, by system cię zauważył. Jeśli uznałeś tę głęboką analizę za przydatną, nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować kanału i podzielić się swoimi komentarzami. Każdy like i subskrypcja pomagają nam dotrzeć do większej liczby osób z tego rodzaju treściami. Do zobaczenia w nowych analizach. Bądźcie na bieżąco. Dziękujemy. Bądźcie na bieżąco. Dziękujemy. Bądźcie na bieżąco. Dziękujemy.